Siemano, z tej strony Rafał dwa, a to jest MOAB z P G P dziewięćdziesiąt z dodatkami takimi jak tłumiczek i skupienie. Na pierwszy atut to były zwinne ręce, na drugie szybkie wyciągnięcie, a na trzecie pewna ręka. Oczywiście na pro. Na specjaliście miałem asasyna, e, padlinożercę i bezkompromisowego, oczywiście też na pro. Na wyposażeniu miałem radarek i Semtex, którego no niestety rzadko używam. Jak zauważyliście, gram tutaj z F O V Changerem, no ponieważ e, zrobiłem sobie w Black Opsie dwójce tak samo. No i mi się gra teraz trochę lepiej. Gdyby nie lagi, to by nawet, no lepiej by mi szło, ale tutaj zaraz pomówię. Tak. Zale- teraz pomówię o tych zaletach tej broni. Ta broń ma jedną z głównych zalet, to to, że ma bardzo duży magazynek. Jak jeszcze sobie odblokuję powiększone magazynki, to będzie taka sieka, że ja nie mogę. No bo bardzo dużo kulek. Przypomina mi tą broń z P D W, z Black Opsa dwójki. Tak. No i dobrze mi się strzela. Drugą jej taką zaletą jest, że bardzo strzela się dobrze z biodra. Tak, no zobaczycie w tym filmiku, że bardzo mało razy celowałem, ponieważ bardzo dobrze mi się strzelało z biodra. No i po prostu, no idealnie po prostu. E, jak sobie jeszcze dołożycie, e, tłumik, to już po prostu jest idealnie. Trochę, e, powiem wam, że wady jej to ten trochę celownik. Celownik jest dla mnie trochę nie za bardzo czytelny, ponieważ no niestety, no ale trochę duży, trochę ma, no recoil trochę duży. No tutaj uruchomiłem Semtexem gościa. Taki fakt. I trochę ma duży recoil z tej celowniku i dlatego tylko na, na bliskiej odległość tylko sobie czasami przymierzam. O, tak, tak jak właśnie zauważyliście, w tej sytuacji nie zabiłem gościa. Tak. Powiem wam, że bardzo polecam tą broń, możecie sobie ją używać. Dobra, teraz pomówię trochę o Call of Duty Black Ops dwa. Powiem wam, ja już mam tej gry dość. Po prostu mnie ona tak wkurza, jest tak frustrująca, że ja już nie mogę. Nie mogę tego nuklearnego wbić. Po prostu po tej, normalnie to chyba nadszedł czas, żeby za, za, że zacząłem grać dłużej w Modern Warfare trzy. Bo dzisiaj na przykład wbiłem, y, dwa Moaby. Z tej broni i jeszcze z M P siedem. Z M P siedem pierwszy raz wbiłem Moaba, no nie wiem czemu pierwszy raz. Bardzo mi ciężko było.
Tak. No, no, ta gra mnie po prostu frustruje, co chwilę na każdym kroku jakiegoś farta ma przeciwnik. Albo ja dostanę z granata z drugiej strony mapy, albo to jest jakiś nobek z laserem. No ja, no chociaż przynajmniej tyle, że nie zepsuli tego, co w M W trzy, że nie dodali żadnych deadstreaków, bo bym się jeszcze bardziej wkurzył. Akurat tutaj ci gracze nie mieli takich deadstreaków, a nie, przepraszam, jeden miał C cztery przy trupie i prawie by mnie zabił. No tutaj miałem oczywiście dużo też farta, bo ten, jakby to wam powiedzieć, gościu, zobaczycie zresztą sami. Chyba coś tak miałem niestety chyba lagi straszne, jak nagrywałem. Tutaj jak widzicie teraz bombowiec. Wracając do tematu, nie wiem, czy będę dalej grał w Black Opsa dwa. Mnie ta gra już frustruje, ja już mam jej dość. Nie wiem, czy, czy nie, chyba zacznę grać w Black Opsa jeden Zombie, bo chcę nagrać nawet y, jeden film z tej gry, ponieważ, no, z kolegą jakimś nakręcę, nie powiem wam jakim. Myśl, myślę, że się domyślacie z jakim, ale to wam kiedyś zdradzę. Tutaj jak widzicie, słyszę dobrze, słyszałem bardzo dobrze kroki, ale niestety byli pode mną cały czas, no i dobra, wracam. No, nakręcę coś z Modern Warfare dwa, bo planuję zdobyć nuka z M W dwa. No zdobyłem tam kilka na rozgrzewkę, no ale niestety frapsa nie włączyłem i jakby to wam powiedzieć, no nie pokażę wam tych nuków niestety. To, a z Black Opsa jeden to tak mówiłem zombie i coś nakręcę z multiplayera. Bo że niestety tutaj jest trochę większy problem, bo są serwery, a na serwerach jest strasznie duży wynik i trzeba strasznie dużo ten mówić. No nie wiem, zobaczymy, bo dawno nie grałem w Black Opsa jeden i też mam wydłużony, jak widzicie tak to jak teraz, F O V Changer. Też mam wydłużony, to chyba rok temu zrobiłem coś takiego. Na dodatek plus dostałem boty. No, takie boty, tak do treningu po prostu. Że na każdym trybie mogę grać z tymi botami. Tutaj jak widzicie zwiat pro się przydał. Bo ja akurat mam wszystko, wszystko zrobione na pro, bo ja już nie prestiżuję. Mam jedenasty prestiż. Tak, a, a propos. Tutaj bardzo dużo ludzi, jak zauważyłem. I tutaj nie wiem, jak to się stało, że gościu był tam drugi. Ja myślałem, chciałem tego załatwić. Tak, tutaj chyba powinien być teraz Moab. No, roz-, będę wam robił też chyba poradniki z zombie, albo też czasami z Modern Warfare trzy. No, żeby was, no, żeby ta, żeby Polacy coraz lepiej grali, bo zauważyłem, że jak wchodzę tam, gdzie są Polacy, to za-, zauważyłem, że no strasznie kiepsko grają. Tutaj jak widzicie wiele farta, bo gościu z F M G Akimbo. Nie wiem czemu tak mówię, okej. No i po prostu jak zauważyłem, to trochę kiepsko grają.
No, no ja, no, ja liczę na to, że w ten, że nam mi się uda was przekonać, żebyście zwracali na moje uwagi. Ale pierniczę. Ale to nieważne. Tak. No i tak. Jeszcze może Skoda czwórki zrobię. Ale nie, na razie nie mam chrapki. Jak widzicie, tutaj już Moabek wbity. Ale jeszcze coś powiem, bo, bo osiągnąłem tutaj Gunstreak, no chyba czterdzieści sześć. Ale ten, chciałem wam nakrę-, jeszcze nakręcę z Black, z Koda piątki zombie. Mam bardzo dużo ciekawych map, bo z tej serii można było sobie pobierać mapy i tak dalej, a mam najnowszego patcha, więc będę mógł spokojnie, jak oczywiście odblokuję szufladę bo, z grami, bo mi się zacięła i, nie, i tam mam akurat ten, jakby to powiedzieć, tą grę. I jeszcze muszę tą grę też naprawić, bo mi jakieś błędy wyskakują. Ale to mam nadzieję, że ten, że poczekacie cierpliwie i tak dalej. No nic. Ja się teraz będę z wami żegnał. Wygraliśmy tutaj dwa zero, obroniliśmy ten cel. Niestety padłem w głupi sposób na końcu, ale wam nie pokażę. To by było na, na tyle, na razie i oczekujcie na kolejne filmiki. Cześć.